Cześć, dobry wieczór, witam wszystkich. Dzisiaj nie nagrywałem filmiku, bo miałem dzisiaj gonitwę, dzisiaj miałem na zebranie stowarzyszenia, należę. Jestem założycielem i za, założycielem Śląskiego Stowarzyszenia Chorych na Stwardnienie Rozsiane Sezam w Gliwicach, największego w Polsce. Tam działam właśnie na rzecz niepełnosprawnych. Mieliśmy spotkanie, a potem pojechałem wesprzeć lokalny small business, to była wyprzedaż garażowa, garażowa, dzieciaki sprzedawali różne rzeczy. Kupiłem parę zabawek też dla Keiry. Właśnie mieliśmy jeszcze iść, ale chyba tak z kolegą mnie zakładamy rolety, więc muszę się dokończyć. Tutaj pytajcie, czym karmię psa. Właśnie teraz nową karmę mam Divinus Performance dla owczarków niemieckich. Dam psiakowi, zobaczymy, jak mu przepasuje. Już kiedyś jadłaś ją i dawała radę. Że obcenię nowy smak. No jest, jedź śmiało, piesku. Trzeba oczywiście wydam suche, no to dam dwie miski z wodą zostawiłem. To już doleję, działam. No a teraz zbieram forsę, ale kurczę, trochę mam wydatków, to wiecie, sam taką chałupę utrzymać sto osiemdziesiąt metrów to jest wydatek. Ja zbieram, to muszę budę ją teraz kupić jeszcze na zimę nową. No, ma podest, ma dach, że na głowę nie leci, ale w miał budę jakąś taką tą. Ocieplona muszę, bo wyżarła ścianę. Dostaję w furii, bo za ścianą sąsiad trzyma jakieś zwierzaki, koty, cholera wie co. Pies dostaje do głowy. No i budę sobie rozwaliła, zaczęła żreć. Humory. No i ten. No ale co, działamy, póki coś z tymi roletami to pokończyć. Łapać koniec z końcem. Teraz mi się miesiąc kumulacja, mi się rachunków tyle wsypie teraz, że amen. I wchodzimy jeszcze jeden, ten, jeszcze jeden kredyt do płacenia. Musimy to jakoś ogarnąć, ale damy radę, musimy. No. Pozdrawiam wszystkich. Przy okazji pozdrawiam panią Marianę, z którą miałem przyjemność dzisiaj osobiście porozmawiać. Znaczy osobiście, może nie osobiście przez telefon, ale słyszałem jej głos, porozmawialiśmy, bardzo panią pozdrawiam. Wszystkiego dobrego życzę. No i lecę tam podziałać te rolety do końca i jakąś kolację robić. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, postaram się jutro coś nagrać. Coś bardzo ambitnego, jak to ja, nie? No, może się przedstawię po angielsku. O, trzymajcie się, dobrej nocy.